Warszawa, 12 grudnia 2015 roku. Dzisiaj spotykamy pana generała Grudniewskiego pod Trybunałem Konstytucyjnym. Dzień dobry, panie generale, po co pan tutaj idzie?
Idę po to, żeby poprzeć tych, którzy popierają rząd i pana prezydenta. Poprzeć tych, którzy popierają prawdę. Dlatego, że Trybunał Konstytucyjny został powołany przez generała Jaruzelskiego. Zły człowiek w złej sprawie nie może stworzyć dobrego prawa. Więc Trybunał Konstytucyjny robi złą, złą sprawę i złą robotę polityczną w Polsce. Trybunał Konstytucyjny, kiedy upadał Komorowski, zmieniono tak prawo, żeby Trybunał mógł usunąć prezydenta, nowego prezydenta Dudę bez uzasadnienia. Więc to myślano, że oszukają PiS, ale PiS się na tym poznał i nie dał się zrobić, oszukać. Nie dał się zrobić konia. Więc należy ten Trybunał zmienić, gdyż on reprezentuje interesy Platformy Obywatelskiej, a nie zwycięzców. W tych wyborach naród poparł PiS i to był plebiscyt. Plebiscyt za odsunięciem władzy Platformy i PSL-u. I to społeczeństwo, naród wygrał to. Prawo wtedy jest prawem, jeżeli reprezentuje interes narodu i państwa polskiego, a jeżeli nie reprezentuje interesu narodu i państwa polskiego, jest to bezprawie. Przykład prosty taki jest, że w czasie II wojny światowej chronienie Żydów było obwarowane karą śmierci, a zabijanie Żydów i wysyłanie do gazu było prawem. Więc chyba każdy rozumie, że prawo wtedy jest prawem prawdziwym, jeżeli jest zgodne z prawem naturalnym i jest społecznie użyteczne, zgodne z naszą etyką i moralnością. Dlatego chcę poprzeć tych, którzy są przeciwko dominacji Trybunału Konstytucyjnego. Uważam, że PiS powinien dalej twardo trzymać mocną stronę, mocną wszystkich tych przeciwników, którzy robią zamęt, powinien zdecydowanie odsuwać od władzy. Dlatego, że myśmy poparli PiS, dlatego, że chcemy zmian. Polska chce odnowy. I tego żądamy od prezydenta i od premiera z PiSu.
Chciałem powtórzyć słowa wielkiego męża stanu, który kiedyś mojego szefa, Kornela Morawieckiego, który powiedział, że jeżeli prawo nie służy narodowi, to nie jest prawem, jest to bezprawie, nie należy go przestrzegać. I w tym przypadku prawo, które działa na szkodę narodowi, czyli prawo Trybunału, który ma za dużą władzę, który ma większą władzę niż naród, należy takie prawo zlekceważyć albo je zmienić. I mam nadzieję, że w najbliższym czasie powstanie rząd prezydencki, powstanie nowa konstytucja, która wzorując się na konstytucji 1935 roku będzie prosta, jasna i będzie wypowiadała się w interesie narodu polskiego. Tą konstytucję ogłosił znany nam prezydent Kwaśniewski, który nie reprezentował ani narodu polskiego, ani interesów narodu polskiego. Panie prezydencie, panowie z PiS-u, uważam, że ten zamęt jest szkodliwy dla państwa i dla społeczeństwa. I żeby ten zamęt ukrócić, należy poprzeć naszą inicjatywę powołania ponadpartyjnego, reformatorskiego ruchu społecznego, który w szybkim tempie się rozwinie i my, społeczeństwo, poprzemy waszą władzę, jeżeli będziecie działali w interesie narodu i państwa polskiego, bo my chcemy szybkich i zdecydowanych reform. Chcemy, żebyście tą starą sitwę tu w Warszawie odsunęli od władzy. I chcemy, żebyście to zrobili możliwie jak najszybciej. I najszybciej i najsprawniej. Także wiedzcie, że my was popieramy. Jeżeli pan prezydent przyjmie tą propozycję, którą ja tutaj chcę w telewizji narodowej ogłosić, powołanie ponadpartyjnego reformatorskiego ruchu społecznego, to ten ruch się rozrośnie do miliona w ciągu 3 miesięcy. I wówczas, mając za sobą zdecydowane zaplecze, mają poparcie społeczne, dacie sobie radę i zrobicie te reformy. Dam wam przykład. W gminie Brody, gdzie obecnie mieszkam, wójt był nieudany. Arbuz, który nic nie robił, tylko działał na szkodę na gminy swoim nic nie robieniem. I wygrała wybory poparta przez nas nowa, młoda pani wójt. Prężna, energiczna, mądra kobieta. Ale rada jest w większości przeciwko niej. A myśmy chcieli tą starą sitwę Obalić w gminie i powołaliśmy Społeczny Komitet Wspierania Pani Wójt, który się rozrósł do 150, do 160 ludzi i dzięki temu poparciu, mimo że ma przeciwników 12 w Radzie, czyli, a ma tylko 3 zwolenników, to wygrywa i te reformy w tej gminie przeprowadzi. Panie prezydencie, panie Jarosławie Kaczyński, pani premier, proszę poprzeć tą naszą inicjatywę powołania ponadpartyjnego reformatorskiego ruchu społecznego, bo to będzie wam bardzo potrzebne, gdyż przeciwnicy, jest przeciwników niewiele mniej, jest około 40%. Nas jest więcej, ale przewaga jest niewielka i jeżeli zdobędziecie poparcie społeczne milionowej grupie zdecydowanych ludzi, którzy jednoznacznie opowiadają się na rzecz reform, to te reformy przeprowadzicie i wygracie. A jeżeli zrobicie tak jak rząd Olszewskiego, kiedy w nocy miano wymienić mu, go zlikwidować. Wówczas proponowaliśmy Olszewskiemu, żeby zwrócił się do narodu i wezwał naród pod Sejm, żeby poparli go. Ale Olszewski się wystraszył narodu i nie wezwał i obalili w nocy ten rząd. Dokonano zmian szkodliwych dla Polski. Więc panie prezydencie Andrzeju Duda, proszę nie bać się, tylko poprzeć, bo naród pana popiera, bo większość jest za panem i chcemy i żądamy reform i zmian. Starą sitwę trzeba odepchnąć od władzy. Stara sitwa powinna być rozliczona za to, że niszczyła przez 8 lat nasz kraj. I uważaliśmy, że tamten rząd to był rząd okupacyjny, bo on więcej narobił szkody dla Polski niż pożytku. Także bądźcie odważni, bądźcie zdecydowani, bo naród polski i ludzie, obywatele, reformatorzy są za wami. Popieramy was.
Dla Telewizji Narodowej sprzed Trybunału Konstytucyjnego wypowiadał się generał polskich drużyn strzeleckich Jan Grudniewski.